Mamy naszkicować wykres f od naszego x, logarytm o podstawie 1 trzecia z x. Czyli musimy ponownie stworzyć tabelkę x, y. No i na przykład za x możemy podstawić 1 trzecią, jedynkę i trójkę. Musimy teraz wyliczyć naszego y, czyli podstawiamy logarytm o podstawie 1 trzecia z liczby 1 trzecia jest równa y, czyli 1 trzecia do potęgi y jest równa 1 trzecia, czyli jest to 1. Mamy podstawienia jedynkę, logarytm o podstawie 1 trzecia z jedynki jest równa y, czyli 1 trzecia do potęgi y jest równa 1 i jest to 0, ponieważ a do potęgi 0 jest równe 1. I została nam trójka. Logarytm o podstawie 1 trzecia z liczby 3 jest równa y, czyli 1 trzecia do potęgi y jest równa 3. Lewą stronę przepisujemy, a prawą trójkę musimy przedstawić w ułamku jako 1 trzecia do potęgi minus 1, czyli jest to minus 1. Nanosimy nasze punkty na wykres. Mamy jedynkę na y i 1 trzecią na x, czyli gdzieś tutaj pewnie będzie, powiedzmy tutaj. Jedynka na x i 0, czyli mamy ją tutaj. I trójka na x minus jedynka jest tu. Łączymy nasze punkty. Tutaj powinno bardziej przychodzić. O, coś takiego. I to jest podpunkt A. Jeżeli chodzi o podpunkt B, rysujemy znowu tabelkę x, y, bierzemy na przykład 1 czwarta, 1 i 4. Obliczamy y. Logarytm o podstawie 1 czwarta z liczby 1 czwarta jest równa y, czyli od razu możemy zapisać tutaj jedynkę. Ta sama sytuacja z jedynką, czyli będziemy mieli 0, a jeżeli chodzi o czwórkę, no to logarytm o podstawie 1 czwarta z liczby 4 jest równa y, czyli 1 czwarta do potęgi y jest równa 4. Lewą stronę przepisujemy, a prawą czwórkę przedstawiamy w ułamku zwykłym 1 czwarta do minus pierwszej minus 1. Nanosimy nasze punkty na wykres funkcji. 1 czwarta i mamy jedynkę, czyli jest to gdzieś tutaj. Jedynka i 0, czyli mamy tu i 4 i minus 1, czyli jest to tu.
Zaznaczmy, że czerwonym to był podpunkt B.